Hej! Mój makijaż zaczynam od nałożenia hipoalergicznego korektora Bell w odcieniu zero jeden. Nakładam go pod oczy, nos, brodę i inne zaczerwienienia, a następnie rozcieram go gąbeczką. Dodam, że na co dzień się nie maluję, ale jeżeli już to robię, to tak wygląda mój podstawowy make-up.
I don't need a hand to hold, even when the night is cold. I got that fire in my soul.
And as far as I can see, I just be plus a whole lot of tree.
Do brwi używam pomady z Inglota w odcieniu numer szesnaście.
Fuck all this modesty. I just basically me get away what they're trying to see.
Rozczesuję je i nakładam pomadę cienkim pędzelkiem, podkreślając ich naturalny kształt.
Tell them that's my right beside of me. A Ferrari, I'm buying three. A closet of Saint Laurent, get what I want when I want, cause this hunger is driving me, yeah. I just need to be alone. I just need to be at home. Understand what I'm speaking on. If time is money, I need
Linię pod brwiami podkreślam tym samym korektorem z Bell.
fake friends. We don't take L's, we just make M's. While y'all follow, we just make trends. I'm right back to work when that break ends. Yeah.
It's just me, myself, and I. Solo ride
Na oczach rysuję kreskę używając czarnego eyelinera z wibo. Próbowałam już wielu produktów tego typu, między innymi w żelu i w pisaku, ale jak dotąd ten sprawdził mi się najlepiej.
my soul. I don't need anything to get me through the night except the beat.
Do rzęs używam maskary benefit They're Real. Przyznam, że jest to najlepszy tusz, jakiego używałam i mogę go polecić każdemu.
Cause the music does the good and it gets me, it, it gets me every time.
Twarz konturuję przy pomocy pudru brązującego z kobo w odcieniu trzysta jedenaście. Podkreślam nim kości policzkowe, czoło, nos oraz okolicę pod dolną wargą. Makijaż kończę moją ulubioną częścią, czyli rozświetlaniem.
Fuck off me, I'm anxious.
Używam do tego dwóch rozświetlaczy z wibo.
I'm trying to be cool, but I may just go ape shit. Say fuck y'all to all of y'all faces.
Nakładam je na kości policzkowe, pod brwi i na dnie, w kąciki oczu, na czubek nosa oraz nad górną wargą.
It changes though now that I'm famous. Everyone knows how this lifestyle is dangerous. But I love it, the rush is amazing. Celebrate nightly and everyone rages. I found how to cope with my anger. I'm swimming in money, swimming in liquor. My liver is muddy, but it's all good. I'm still sipping this bubbly. This shit is lovely. This shit ain't random. I didn't get lucky. Made it right here cause I'm sick with it, cutty. They all take the money for granted, but don't wanna work for it. Tell me now, isn't it funny? Nah.
It's just me, myself, and I. Solo ride until I
Jeżeli chodzi o rozświetlacz Selfie Gold, to zastanawiam się, czy jestem do niego do końca przekonana, ponieważ ma w sobie bardzo widoczne drobinki brokatu, ale naprawdę ładnie rozświetla twarz. Na koniec używam matowych pomadek Kylie w odcieniu Dolce K oraz Exposed i tym kończę mój makijaż. Jeżeli macie jakieś swoje ulubione produkty do makijażu, to podzielcie się nimi w komentarzu, chętnie je wypróbuję. A jeśli podobał Wam się film, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrybować kanał. Pa!
Yeah.